Barbara Cybulska-Kąsek, jestem dyrektorem Szkoły Muzycznej w Bielsku-Białej. Impreza to ogólnopolski, już siódmy konkurs fletowy. Konkurs, który przeznaczony jest dla uczniów ostatnich klas szkół podstawowych i szkół muzycznych drugiego stopnia. Przewidujemy uczestnictwo około 25 uczniów w młodszej kategorii i 15 w starszej kategorii. O tyle jest to ciekawy i interesujący koncert, bo w starszej grupie finaliści grają z naszą szkolną orkiestrą. Niewiele takich konkursów z udziałem orkiestry odbywa się w Polsce. O ile wiem, to jest chyba drugi, który właśnie w ten sposób prezentuje najzdolniejszych flecistów z całej Polski. Dzień przed konkursem odbywał się również koncert z udziałem pani profesor Janik, znakomitej flecistki, która jednocześnie jest jednym z członków jury.
Wspaniały koncert. Jesteśmy zachwycone.
No, nie przypuszczałam w ogóle, że można takie osiągnąć właśnie taką atmosferę poprzez flet i oddać tyle rzeczy.
Dobry wieczór Państwu. Jesteśmy akurat po przepięknym koncercie fletowym pani Urszuli Janik i zapytane o wrażenia chciałybyśmy tutaj wraz z moimi uczennicami opowiedzieć troszeczkę o konkursie i o dzisiejszym recitalu. Ja nazywam się Dorota Korpanty, a to moje uczennice.
Karolina Słowik, dobry wieczór.
Martyna Homel, dobry wieczór.
I Aleksandra Ulrych, dobry wieczór.
Poznaliście Państwo już moje uczennice. Chciałam powiedzieć, że Karolina Słowik będzie reprezentowała szkołę na VII Ogólnopolskim Konkursie Fletowym. Po tak pięknej muzyce, jaką zapodała pani profesor Urszula Janik, no nic tylko naśladować, próbować odnaleźć to piękno dźwięku i cały czas uczyć się i jeszcze raz się uczyć. Myślę, że każdy uczestnik tego konkursu Będzie miał możliwość pokazania swoich umiejętności, jak również myślę, że dla słuchaczy będzie to bardzo interesujący moment muzyczny. Serdecznie zapraszamy Państwa na ten konkurs.
Dobry wieczór Państwu. Nazywam się Urszula Janik-Lipińska, jestem flecistką, pierwszą flecistką Filharmonii Narodowej w Warszawie i jednocześnie profesorem fletu na Uniwersytecie Muzycznym imienia Fryderyka Chopina też w Warszawie. Miło mi dzisiaj bardzo występować w sali Szkoły Muzycznej w Bielsku-Białej, ponieważ sama jestem rodowitą bielszczanką i chociaż długo tu nie mieszkałam, to przez całe lata wracałam do rodziny, w rodzinne strony, odwiedzając dziadków, babcię i dalszą, bliższą rodzinę i mam duży sentyment do tego miasta. Przyjechałam tutaj nie tylko na koncert, ale również jako juror konkursu, siódmego konkursu ogólnopolskiego konkursu fletowego. Jest to już chyba trzecia moja kadencja tego konkursu. Uważam, że jest to bardzo cenna inicjatywa, która pozwala młodym ludziom po pierwsze zmobilizować się do pracy przed konkursem i to jest zawsze wygrana dla każdego. Czy ktoś przejdzie dalej, czy nie, to praca przed konkursem mobilizuje w dwójnasób. Poza tym jest to możliwość sprawdzenia swoich umiejętności w stosunku do innych rówieśników. No i kolejna rzecz, po prostu zaprezentowania tego, co się potrafi. Nieczęsto młodzi ludzie mają do tego okazję i myślę, że pod tym względem konkursy są jak najbardziej pożądane. Staram się wykonywać te dzieła, które wykonuje również młodzież. Na przykład na konkursie będzie sporo muzyki barokowej, do wyboru była również ta sonata Karla Reinecke. No a z kolei jeśli chodzi o Debussy'ego, no jestem flecistką orkiestry, tak, dużej symfonicznej orkiestry. Miałam wielokrotnie szansę grać to w orkiestrze jako solistka. I uważam, że to jest tak przepiękny utwór, który po prostu no, nietuzinkowy. Raz, że zaczął nową historię, nową kartę historii w muzyce, a druga rzecz, że daje wiele możliwości do pokazania różnych barw fletu i tego, jakim jest naprawdę cudownym ten instrument. Dlatego staram się to wykonywać jak tylko mogę, najczęściej na recitalach.